Cześć, w dzisiejszym odcinku chciałbym Wam pokazać nożyce, które są do ścinania kątów. Nożyce się prezentują w taki sposób, że no, mają rączkę. Oczywiście ta rączka nie jest antypoślizgowa, już nam się tutaj poprzecierała, też używamy tych nożyc już z dziesięć lat. One są już praktycznie zużyte. No. Yy, tutaj małą taką robiliśmy wymianę też yy, sprężynki. Zaraz zobaczymy. Yy, o ile będzie widać. Nie będzie widać. Tam jest sprężynka. Ona nam tam pękła i nożyce po prostu nie oddawały z powrotem, co było niewygodne, ale dołożyliśmy, znaleźliśmy taką sprężynkę i dołożyliśmy i tego. No, yy, nożyce są bardzo ostre, chociaż mają dziesięć lat, ale są bardzo ostre. Yy, używane są, używane są u nas do obcinania uszczelki, yy, do okien, yy, na naroża. Yy, no i co tutaj widzimy? Widzimy, że mamy kąt czterdzieści pięć stopni, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt pięć, dziewięćdziesiąt, sto pięć i sto dwadzieścia i dziewięćdziesiąt stopni, tak? Yy, I sto osiemdziesiąt, przepraszam, i sto osiemdziesiąt. Z drugiej strony jest to samo, czyli jak sobie yy, nie przyłożymy te nożyce, tak jak tutaj, podetniemy sobie pod kątem tak i tak. Ja bym Wam pokazał, ale nie mam kawałka uszczelki. <clears throat> Mam kawałek uszczelki. Już wam, już wam pokazuję, demonstruję, jak to wygląda w praktyce. Nie wiem, czy mi się uda. Nie wiem, czy mi się uda tak ustawić, żeby wam to pokazać. Uda mi się. Yy, nożyce, nożyce robimy w taki sposób, że tniemy kąt czterdzieści pięć stopni, czyli układamy uszczelkę wzdłuż tej krawędzi. czterdzieści pięć stopni jest na samym końcu i układamy wzdłuż, czyli czterdzieści pięć stopni i w drugą stronę robimy to samo, czyli kąt czterdzieści pięć stopni. Ono jest wtedy równolegle z tą ścianką, równolegle z linią po prostu kładziemy, tak? Bo my nie przecinamy tutaj do końca. Jakbyśmy chcieli ciąć, byśmy mieli ułatwienie. No wyrywamy to, co nam się ucięło. No i teraz mamy kąt idealny, prosty. Są, jest to bardzo duże ułatwienie yy, przy montażu takich właśnie czy uszczelek, czy, yy, czy jakichkolwiek innych rzeczy, które wymagają yy, precyzyjnego cięcia kątów. Bo jeżeli my takich nożyc nie użyjemy, to zawsze nam ten jeden czy dwa stopnie nam ucieknie i I po prostu będziemy mieli lipę, klient niezadowolony i, yy, i brzydko to będzie wyglądać, tak? Nie będzie to dokończone tak, jak to powinno być do końca. <clears throat> Tu są już okna poskładane. Oczywiście yy, szyba jest przy, przydymiana, także yy, no składamy okna i ona jest, już Wam pokazuję, jak to wygląda później w praktyce w tych oknach. Naroże praktycznie jest złożone idealnie. Ani nie ucieka uszczelka. Nie mogę złapać zoomu. Ani nie ucieka uszczelka. O, teraz widać. Także yy, będę pokazywał więcej takich filmów. Nożyce są warte kupienia. One kosztują sto parę złotych, ale naprawdę yy, praca nimi yy, jest o stokroć szybsza niż cokolwiek innego. Są nożyce z większymi kątami, są nożyce od razu, od razu taką fałkę wycinają. Można tutaj za, zamontować, także jest do przerobienia i to, i to, i ten stolik, który ma też kąty, też jest do zdjęcia, bo tu jest śrubka. Można go przestawiać, można go regulować, także jest mnóstwo rzeczy, które ułatwiają życie i będę je właśnie pokazywał. Także cześć, na razie.